Witam serdecznie. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie laptop H P dwieście pięćdziesiąt R G dziewięć. Jest to laptop, który jest piętnaście, ma piętnaście przecinek sześć cala matrycę. Parametry to i pięć trzynastej generacji, szesnaście gigabajtów ramu, pięćset dwanaście dysk. Zajrzymy sobie na niego i też, e, przede wszystkim wejdziemy do środka, by zbadać, czy tam są jakieś możliwości rozbudowy. Bierzmy się zatem do dzieła. To, co mnie zaskoczyło od razu po rozpakowaniu, to to, że w laptopie jest, e, ładowarka U S B C. I tutaj faktycznie to działa, już to sprawdziłem. On ma, mm, taki, takie gniazdo typowe dla H P do zasilania, ale w zestawie w nowym laptopie jest ładowarka U S B C. Jak to w H P? Tutaj nie może być zbyt łatwo, ponieważ część śrubek jest ukryta pod, e, tymi stópkami gumowymi, dlatego chcąc zajrzeć do środka, będziemy musieli je niestety, e, usunąć, a to wiąże się z pewnym stresem. Te śruby z przodu są pod takim kątem. O. Cztery śruby u góry, jedna jest tutaj w przedniej części. Śruby solidne, z tego co widzę, takie. Dobrze, poczekamy, aż sama wypadnie. I tutaj tą jedną.
Pokrywa zdjęta. Mamy wnętrze notebooka i tutaj szesnastogigowa pamięć D D R cztery, bateria, tak jakby miejsce na dysk, ale dwuipółcalowy, ale tutaj go nie włożymy, bo nie przykręcimy, ani przede wszystkim nie przypniemy do płyty głównej. Ta złączka to raczej nie jest na dysk, ponieważ tam jest takie oznaczenie J K B L. Może coś związane z podświetleniem klawiatury. Dysk M dwa pięćset dwanaście jako standardowe wyposażenie tego laptopa. Bardzo prosta konstrukcja, wszystko czytelne, ale co najważniejsze, jest drugie miejsce na pamięć D D R cztery trzy tysiące dwieście. Czyli dwie szesnastki z powodzeniem mogą tutaj działać. Dobrze, jedziemy z powrotem z tym laptopem, z jego obudową. Myślę, że nie ma już tutaj sensu, abym pokazywał, jak przykręcam śrubki. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Myślę, że będzie on pomocny dla kogoś przy podjęciu decyzji, czy warto ten laptop po prostu zakupić.